Siema, jestem patrol203, to jest mój kolega.
Ja jestem fkiller.
Będziemy dla was nagrywać odcinki z Minecraft.
Fabuła tych odcinków to będzie to, że obudziliśmy się na pustyni, coś przy jakby takim morzu czy czymś i po prostu będziemy musieli budować wszystko, żeby przetrwać z mobami.
A więc zaczynamy.
Idziemy szukać chaty, ale
Tak.
ja chcę owce, głupie kurczaki.
Jak coś, to mam 4 wełny już.
Tak?
No.
Ja mam aż 2 piasku.
Wow.
Dużo zbudujemy.
No. Oj. Dobra.
Czemu tu baranów nie ma?
No. Szkoda.
Musieliśmy się akurat na pustyni rozbić.
Mogło być gorzej. Mógł być tu śnieg.
No prawda. Dobrze, że deszcz nie pada.
No. Przynajmniej.
Jak ty tak szybko biegniesz?
Mam speedhacka, wiesz?
A, myślałem. O krowę weź. Nie, ja, nie, zostaw.
O, fajne miejsce znalazłem na domek, ty.
Ojej, fajne. Ładnie.
Ty, niezłe, niezłe. Się tutaj tylko wyrobię takie git, nie?
O.
Dobra, to tu już może rób, a ja idę pozbierać tego, nie?
O. Ej, ale jak ja mam to zrobić, że kilofa nie mam?
No właśnie idę po drewno.
A, to idź po drewno. To ja ten piasek nie, czekaj.
Czekaj, ja tu pająka słyszę, ty.
Dobra.
Albo idź pozbieraj wełnę.
No, idę po wełnę, bo ja tu nie mam tego.
Potrzebujesz tylko 2 wełny, nie? To tam już. Minimum.
2 wełny?
No bo ja mam 4.
A, dobra. Jak tu nic nie ma. Żadny, jak jest, zero baranów.
A ja wolę spać, bo nie chcę, żeby nas creepery obudziły.
No, niemiłe uczucie, jak w syczeniu.
No.
Coś podobnego jak mam codziennie rano do szkoły.
Dobra, już mam. <laughs> No.
Ej, no seryjnie, tu nic nie ma.
No, ale widzę świnkę.
Dobra, ja mam 2 kwiatki.
O, przydadzą się na barwnik.
Robimy ogródek.
<laughs> Dobra, idę tam ustawić sobie crafting table.
Ej, ja już dalej chyba nie mogłem zajść i nie ma nic. A zobaczysz, jak nie będą potrzebne, to będą.
No.
Te barany.
Zawsze tak jest.
Ej, tak na serio to są barany, czy to są owce?
Nie wiem, wełna to wełna, mnie to nie obchodzi.
No, no właśnie, ale to chyba owce są.
Idź, dobra, to idź teraz też trochę drewna pozbieraj, przyda się.
Jakby baran ma rogi.
Idź pozbieraj owce, nie?
Ja... To ty...
Idź pozbieraj drewno.
Zbieraj owce! <laughs>
O, mam. Jeszcze tylko jeden wystarczy.
To dobra, ej, to ja drewno zrobię, bo ja owce znaleźć nie mogę.
Dobra, ja tu poszukam, pochodzę, poszukam. Tylko żebym się nie zgubił, nie?
No, o, achievementa mam.
Wow.
Getting wood.
<laughs>
Ciekawe, czy w normalnym życiu dałoby się drewno zbudować.
Wow, nie, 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 nie. Ja tam dalej nie idę, bo tam mi się czanki nie generują. No, no, no widziałem ośmiornicę, jak pływała, nie?
<laughs>
O, mam wełnę, Fabian, mam wełnę.
O, fajnie.
Wow, aż 3.
Ja mam aż 10 drewna.
Wow, ja mam 8. Idę robić łóżka.
Dobra. Ja zaraz kilofy dwa zrobię z drewna.
Mhm. Później będziemy musieli trochę popatrzeć, żeby mi tak trochę nie lagowało, nie? Bo mi trochę zaczyna lagować.
Ile masz FPS-ów?
Bum, bum, bum. 30?
Nieźle.
No nie jest aż tak źle, mogło być gorzej, nie?
Pamiętasz test drive'a?
<laughs> Nie, no tam to dopiero. Dobra, jestem. Robię łóżka jak coś.
No ja już mam 20 drewna.
No to wracaj. Weź derta też trochę pozbieraj.
Derta?
No przyda się, żeby chociaż to zabudować, żeby nas nie obudzili, nie? Na razie damy sobie taką łóżka. Aha, jak coś, to napiszcie nam w komentarzach, czy chcecie, żebym ja nagrywał z tym texture packiem, czy z normalnym defaultem.
Ładnie, bo ja myślę, że texture pack normalny to jest do dupy troszeczkę.
No.
Więc, ale on mówi, że większość osób lubi na defaulcie, więc wy na tam skupicie.
Ale wy powiedzcie. No więc. Dobra. Tutaj łóżka przemieszczę. I tu
Dobra, ja mam 25 derta, wystarczy?
Uje, mało trochę. Też trochę pozbieram.
No ale no to ja sobie zrobię tego no, łopaty i wtedy będzie szybciej, nie?
No.
To...
O, znalazłem jakiś dół.
Ej, ale ta?
No ale taki mały na jedną kratkę. Ja nie wiem co tam, czy tam dalej jest coś dalej, czy...
Ej, a jak ja do ciebie, kurde. Podaj mi, gdzie ty jesteś, bo ja nie wiem, jak tam dojść.
Minus 61.
O jest.
No masz.
To się najdę kawałek.
No. No, jest południe, więc dobra. Ja tutaj trochę zarypię tutaj tego. Zabiję dechami. To jo. Później się ten dirt cały rozwali.
O, mam owce.
Teraz, nie?
No jak nie potrzeba.
No.
Dobra.
Aha, jeszcze jedną rzecz odnośnie texture packów zapomniałem. Link do tego texture packa będzie w opisie filmu, nie? Jak będziecie chcieli, to sobie pobierzcie.
Do którego texture packa?
Tego, co ja nagrywam.
A grasz na texture packu teraz?
Co?
Grasz na texture packu teraz?
Tak.
A.
No, link do niego będzie w opisie, nie? Z patcherem razem.
O, ej, ja mam siwą wełnę. I patrz, i teraz, no i zobacz, jeszcze białego następnego mam.
No. Aha. <clears throat> I chciałbym wam powiedzieć, że fkiller, inaczej znany jako DJ Soulsaver, ma własny kanał na YouTube. Robi zarąbiste remiksy.
A, dziękuję.
I jeżeli chcecie, to do niego wejdźcie. Jeżeli nie, to i tak do niego wejdźcie.
Ładnie. Będzie miło widziane.
Link do jego kanału będzie w opisie.
Tak.
Jeżeli uda mi się zrobić anotację, to też anotację na filmiku zrobię.
Spoko.
Tak, odnośnie filmików to jeszcze postaramy się wrzucać, jeżeli będziemy mieli tyle akurat zapasu filmików, to codziennie filmiku po jednym, nie?
Dokładnie. Codziennie jeden parzysty numer.
No.
A? Czekaj.
Nie, jeden to chyba nie jest parzyste, nie?
Jeden to nie jest parzysty numer.
Fabian, tam trochę ciemno jest.
Gdzie?
U nas w bazie się boję, że tu się spawnować mogą.
Ja pierw się boję, żeby tam dobiec.
Ale nie, ja tam czekaj. Bo zrobię sobie szybko kilofa.
Ej, jaki to był numer?
Minus 75.
Aha, ja już jestem na plus 75.
Wow! Fabian?
No.
Weź włącz koordynaty i masz ten na dole taki wykres, nie?
Na X-ie? A, ten czerwony, no.
No, ja go mam całego czerwonego i on mi wywala na cały ekran.
<laughs>
Wow, ale po naszą bazą jest mobów. Ja pikole, ty.
Tak.
Wow. Ale nieźle, robię kilof i muszę porobić trochę tych.
Czekaj, bo ja już w ogóle tą bazę przebiegłem, nie?
<laughs>
Byłem... Ja już na 130 byłem prawie.
No, muszę trochę oświetlić nasz dom. Jak tam słoneczko, Fabian?
Słońce?
No.
Słońce jest jeszcze wysoko.
Jeszcze? To dobrze. A właśnie, ile o ty będziemy ten kończyli nagrywać? Bo już nagrywam 8 minut.
To nie wiem, to znaczy... Ej, jaskinię znalazłem.
Kolejną?
No, fajną.
Wow, nieźle.
Węgiel jest, ale no nie mam czym go rozwalić.
No ja węgiel teraz łupię u nas w bazie, nie? Drewnianym.
No z bazie węgiel jest?
No już go nie ma. Chociaż czekaj, czekaj, bo mi chyba zlagowało.
Aha.
Nie, nie, mam. Wziąłem go.
Dobra, teraz trochę oświetlę tutaj.
Chyba już wiem, gdzie jest. Czekaj. Bo już wiem, gdzie jesteś.
Na razie tak oświetlę z grubsza, później się porobi.
O, widzę cię. Uhu.
Siema. Dobra, oświetlone jest.
O, jakie łóżko wyrąbane, gość.
No.
Jak żeś chatę zrobił, no nie powiem.
Jesteś w bazie?
Koło ciebie jestem.
No nie wiem, co się dzieje, bo ja cię nie widzę. Weź zrób reloga.
Śmiesznie się kręcisz wokół mnie.
No bo ja cię szukam.
<laughs> Twarzą ci stoję.
Nie, zrób reloga.
Czekaj chwilę.
Jesteś?
A! Czekaj, bo na spawnie wpadłem.
Mhm, no dobra. Czekaj. Ja zrobię drzwi z drewna. Ale pierw potrzebuję mieć drewna.
Patrol chyba się noc robi.
No też mi się tak wydaje. Szybko!
Ej, ale ja nie wiem, czy ja tam dobiegnę.
Dobra, to weź się teleportnij do mnie.
Ej, ale gdzie to było?
No teleportnij się do mnie.
Nie, no.
Dobra, to minus 73.
No ja jestem na zero.
Dobra, ja będę bronił naszej bazy.
Spoko.
O, owca, dawaj wełnę. Wow, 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 lagi, lagi, czekaj, lagi, wow.
O, widzę cię.
Dobra, już nie mam lagów.
Broń drewnianą sikierą.
Sorki. Dawaj szybko.
Chodzę.
Śpimy.
Ej, weź tą dziurę zamuruj czymś.
Dobra, mam sanda, wszystko mam to.
Ja już leżę. A, łóżko zrobił.
Leż i czekaj na mnie. <laughs> Dobra, to co? Koniec dzisiaj będzie na tyle tego odcinka, nie?
No dzisiejszy dzień się skończył praktycznie.
No, to więc komentujcie, subskrybujcie.
Czekajcie na następny dzień.
No.
Do zobaczenia.
Prawdopodobnie go wgramy dopiero we wtorek. Znaczy będzie wgrany, bo tak codziennie po jednym odcinku. A więc, dobra.
A więc idź spać, bo ja już tu leżę.
No.
Idź.
<laughs> Dobra. Cześć.